Takie pytania o buty do biegania uwielbiam. Jakie buty do biegania wybrać? Asics Novablast 5 czy Saucony Triumph 22? Od razu przepraszam biegaczkę, której odpowiadam na to pytanie. Nie sprawdzałem Twoich zdjęć. Jeżeli po zdjęciach mógłbym poznać Twoją wagę, czy jesteś szczupła, czy masz nadwagę, nie wiem. Mówię tutaj tylko o butach do biegania. Saucony Triumph 22 wybrałbym jako kobieta, gdybym miał troszeczkę więcej kilogramów niż pokrewna osoba przy moim wzroście. Więcej kilogramów, czyli bucik Saucony Triumph 22. Ale jeżeli chcesz bardziej uniwersalny model, no to Asics Novablast 5 zaproponuje nie tylko wsparcie podczas szybszych treningów, bo można w nim pobiec szybko, ale także wtedy, kiedy będziesz chciała wyjść na 10-kilometrowe bieganie, 15-kilometrowe bieganie i 20-kilometrowe bieganie, to w tym bucie będzie komfortowo. Jeżeli nadal nie wiesz, który z nich wybrać, to podpowiem tak. Masz normalną budowę ciała, normalną wagę, chcesz bardziej but wszechstronny, wybierz Asicsa. Jeżeli chcesz biegać bardzo, bardzo dużo i czuć komfort na asfalcie, Saucony.